Cześć, witajcie w nowym filmie. Kraje często ustanawiały swoje granice na mocy historycznych porozumień, traktatów, a czasem wojen. W wielu przypadkach granice te są wynikiem negocjacji po konfliktach lub rozbiorach kolonialnych. Jednak granice te nie zawsze odzwierciedlają podziały etniczne lub kulturowe ludności, co prowadzi do napięć i konfliktów na niektórych obszarach. Dziś przedstawiamy 20 najbardziej niebezpiecznych granic na świecie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Granice między Kolumbią a Ekwadorem można podzielić na trzy części: region Pacyfiku, obszar Rumichaca i obszar Sucumbios. Jednak region Pacyfiku jest najbardziej niebezpieczny, nękany przemocą i narkotykami. Obszar Sucumbios również boryka się z pewnymi problemami, ale nie są one tak poważne jak w regionie Pacyfiku. Niemniej jednak zaleca się ostrożność podczas podróży przez ten region. Obszar Rumichaca jest uważany za bezpieczny, a podstawowe środki ostrożności są wystarczające. Istnieją tylko dwie drogi łączące oba kraje: San Miguel w regionie Sucumbios i Rumichaca. Przejście graniczne na moście Rumichaca jest ogólnie bezpieczne ze względu na obecność policji po obu stronach. Ważne jest, aby pamiętać, że są tam wenezuelscy migranci, co może powodować pewien tłok. Może to prowadzić do nawet dwugodzinnego oczekiwania na kontrolę paszportową. W regionie występuje również wiele brutalnych przestępstw i kradzieży, szczególnie w taksówkach, autobusach, centrach transportowych i zatłoczonych miejscach. W północnych regionach i mieście Guayaquil istnieje wysokie ryzyko porwań i brutalnych przestępstw. Obszary graniczące z Kolumbią i Peru są szczególnie niebezpieczne, a kradzieże mogą być nawet wykorzystywane jako taktyka. Numer 19. Strefa zdemilitaryzowana DMZ w Korei jest znana jako jedna z najbardziej niebezpiecznych granic na świecie. Ten pas ziemi rozciąga się na Półwyspie Koreańskim, działając jako strefa buforowa oddzielająca Koreę Północną od Południowej. DMZ biegnie równolegle od 38 równoleżnika północnego, który historycznie wyznaczał granicę między amerykańskimi i radzieckimi obszarami administracyjnymi Korei po II wojnie światowej. Granica między Koreą Północną i Południową jest całkowicie zamknięta, więc nie ma bezpośredniego przejścia między tymi dwoma krajami. Osoby chcące podróżować z Korei Północnej do Korei Południowej muszą najpierw przejść przez kraj trzeci, taki jak Chiny lub Rosja, aby wjechać do kraju. Ta strefa buforowa jest imponująco długa, około 250 km i szeroka na około 4 km. Chociaż w 1953 podpisano zawieszenie broni w celu zakończenia działań wojennych, nigdy nie osiągnięto porozumienia pokojowego. W rezultacie obie strony pozostają w stanie wojny od ponad 6 dekad. Pomimo niewielkiej liczby personelu wojskowego w samej strefie zdemilitaryzowanej, okoliczne ziemie po obu stronach tego 4-kilometrowego pasa są silnie uzbrojone. Zwiększa to poczucie zagrożenia na tym obszarze.
Numer 18. Morze Śródziemne to morze otoczone lądem w Europie Południowej, Afryce Północnej i Azji Zachodniej. Wyjątkowość granicy Unii Europejskiej z Morzem Śródziemnym polega na tym, że składa się ona głównie z wody, a nie z fizycznych ścian jak tradycyjne granice. UE ma około 9000 km granic lądowych, ale aż 44 tysiące km granic morskich. Jest to istotne, ponieważ każdego roku tysiące ludzi próbuje przekroczyć te niewidzialne linie, aby uzyskać dostęp do krajów po drugiej stronie. Niestety, dziesiątki tysięcy ludzi straciło życie podczas tych prób z około 40 tysiącami zgonów od 1993 roku. Tylko w 2021 na Morzu Śródziemnym zginęło lub zaginęło około 2000 osób. Znaczna część zagrożenia wynika z wysiłków UE i jej Agencji Kontroli Granicznej Frontex. Istnieją doniesienia o przepychankach, w których osoby ubiegające się o azyl są zmuszane do powrotu w pontonach i pozostawiane na morzu w greckich tratwach ratunkowych. Co więcej, raporty badawcze organizacji pokazują, że większość przypadków zawracania wiąże się z brutalnym zachowaniem Straży Granicznej z bronią w ręku. Numer 17. Przed 7 października 2023 roku granica między Izraelem a Strefą Gazy przez długi czas stanowiła nieprzeniknioną barierę po stronie izraelskiej, znaną jako Żelazny Mur. Erez to przejście znajdujące się w północnej części Strefy Gazy i jest jedyną bramą dla ludzi i towarów z Izraela do Gazy. Przejście graniczne Kerem Shalom ułatwia jedynie transport towarów z Egiptu do Strefy Gazy, ponieważ Izrael zabrania bezpośredniego transportu z Egiptu przez granicę Egipt-Gaza. Ogrodzenie wzdłuż granicy, zbudowane przez Izrael w 1994 jako bariera bezpieczeństwa, było od tego czasu wielokrotnie modernizowane. W grudniu 2021 przeprowadzono znaczącą modernizację, w tym systemy radarowe, czujniki morskie i podziemną sieć do wykrywania tuneli bojowników. Istniejące ogrodzenie zostało zastąpione 6-metrowym inteligentnym ogrodzeniem z czujnikami i kamerami w celu zwiększenia nadzoru. Sytuacja na tej granicy jest bardzo złożona i od wielu lat prowadzi do napięć i konfliktów między Izraelem a Strefą Gazy. Numer 16. Granica między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem, rozciągająca się na długości około 3110 km od Oceanu Spokojnego do południowego krańca Teksasu, jest znana jako jedna z najbardziej niebezpiecznych granic na świecie. Ponadto granica ta jest również najbardziej ruchliwą granicą na świecie i każdego roku odnotowuje oszałamiający napływ ludzi i towarów. Rocznie ponad 300 milionów ludzi, około 90 milionów samochodów i 4,3 miliona ciężarówek przekracza tę południową granicę.
Aby powstrzymać nieautoryzowane przekroczenia, około 1126 km granicy jest ufortyfikowanych ogrodzeniem. W szczególności obszar między San Diego a Tijuaną w Meksyku posiada wysokie, podwójne ogrodzenie, które zniechęca do nielegalnego dostępu. Wyposażona w zaawansowaną technologię amerykańska Straż Graniczna stara się skutecznie monitorować i zabezpieczać granice. Wykorzystuje szereg zaawansowanych narzędzi nadzoru, w tym kamery z czujnikami ruchu, drony i balony unoszące się wysoko nad granicą. Rzeka oddzielająca Teksas od Meksyku nazywana jest Rio Grande po stronie amerykańskiej, podczas gdy po drugiej stronie znana jest jako El Rio Bravo, co oznacza gniewną rzekę. Co roku dochodzi do licznych utonięć, a każdego dnia ginie średnio jedno życie. Tylko w 2021 wzdłuż granicy zginęło ponad 800 migrantów, a utonięcia stanowiły znaczną część tych ofiar śmiertelnych. Ponadto wielu z nich zmarło z powodu ekstremalnych upałów w odległych obszarach przygranicznych lub w dusznych przestrzeniach ciężarówek. Numer 15. Po długiej i wyniszczającej wojnie domowej, która pochłonęła ponad 2 miliony istnień ludzkich, Sudan Południowy uzyskał niepodległość od Sudanu 9 lipca 2011 roku. Jednak konflikty w Sudanie nadal zmuszają ludzi do szukania schronienia w Sudanie Południowym, szczególnie na przejściu granicznym Joda w stanie Górny Nil. W rezultacie sytuacja humanitarna uległa pogorszeniu, a centrum tranzytowe w przygranicznym mieście Renk staje się coraz bardziej przepełnione. Obszar Abyei, znany z bogatych zasobów ropy naftowej, leży na granicy Sudanu i Sudanu Południowego, co prowadzi do sprzecznych roszczeń terytorialnych z obu stron. W czerwcu 2011 roku, na kilka tygodni przed uzyskaniem niepodległości przez Sudan Południowy, Rada Bezpieczeństwa ONZ zezwoliła na rozmieszczenie w regionie sił pokojowych. Niemniej jednak napięcia utrzymują się, a sytuacja ostatnio eskalowała. Numer 14. Wyobraź sobie, że istnieje miejsce, w którym dwa duże kraje, Chiny i Indie, leżą blisko siebie, ale nie mogą dojść do porozumienia co do tego, gdzie dokładnie przebiega ich granica. Granica ta rozciąga się na 3440 km i przecina nierówny teren z rzekami, jeziorami i śniegiem. Ze względu na cały ten zmienny teren, żołnierze z obu krajów często spotykają się ze sobą, co może prowadzić do potyczek. Sytuacja stała się szczególnie napięta, gdy Indie budowały nową drogę do kluczowej bazy lotniczej. Doprowadziło to do starcia między żołnierzami indyjskimi i chińskimi w 2020 roku. We wrześniu 2021 oba kraje oskarżyły się nawet nawzajem o oddanie strzałów, co nie miało miejsca od 45 lat. W 1996 zgodzono się nie używać broni palnej i materiałów wybuchowych na granicy, więc było to bardzo poważne. W 2020 20 indyjskich żołnierzy i co najmniej 4 chińskich zginęło w starciu w dolinie Galwan, a coś podobnego wydarzyło się w 2022.
Dlatego ta granica jest bardzo niebezpieczna i napięta, z wieloma żołnierzami po obu stronach. Numer 13. Wyobraź sobie życie w kraju pełnym ludzi, którzy uciekli z własnego kraju z powodu wojny i niebezpieczeństwa. Turcja jest takim krajem, goszczącym aż 3,5 miliona syryjskich uchodźców. Granica między Turcją a Syrią ma około 909 km długości. Granica ta biegnie od zachodniego wybrzeża wzdłuż Morza Śródziemnego aż do wschodu, gdzie graniczy z Irakiem. Po drodze przecina ważne rzeki, takie jak Eufrat i Tygrys. Niestety, istnieją niepokojące doniesienia o tym, co dzieje się na tej granicy. Turecka Straż Graniczna jest oskarżana o przypadkowe strzelanie do Syryjczyków próbujących przekroczyć granicę. Oskarża się ich również o torturowanie osób ubiegających się o azyl i migrantów oraz stosowanie nadmiernej siły. To naprawdę smutne słyszeć, że niektórzy ludzie są traktowani w ten sposób, gdy potrzebują pomocy. Jak już słyszeliśmy, granica jest bardzo niebezpieczna i niepokojąca, a każdego roku cierpi na niej wiele osób. Numer 12. Dwa sąsiadujące ze sobą kraje w Afryce, Erytrea i Etiopia, od lat toczą spór o to, gdzie dokładnie leży ich granica. Konflikt między nimi trwał aż 20 lat, od 1998 do 2018 roku. W tym czasie doszło do wielu gwałtownych starć i sporów między tymi dwoma krajami. Zaczęło się od wojny w latach 1998-2000, a później dochodziło do potyczek takich jak ta z 2016. Nawet po podpisaniu porozumienia pokojowego w 2000 oba kraje pozostały wrogo nastawione do siebie. Przez te wszystkie lata dziesiątki tysięcy ludzi straciło życie, a wielu innych zostało rannych. W 2018 Etiopia postanowiła zwrócić Erytrei miasto Badme. Ale nawet po tym porozumieniu armie obu krajów pozostają gotowe do walki. Szaleństwem jest myśleć, że wszystko to wydarzyło się z powodu kawałka ziemi zwanego Badme, które według ekspertów nie ma nawet tak cennych zasobów. Numer 11. Wyobraź sobie, że istnieje wyimaginowana linia oddzielająca dwa kraje, w tym przypadku Afganistan i Pakistan. Ta wyimaginowana linia nazywana jest linią Duranda i rozciąga się na około 2670 km. Ale oto interesująca część. Linia ta została wytyczona ponad 100 lat temu, kiedy Pakistan był nadal częścią Indii i znajdował się pod kontrolą Wielkiej Brytanii. Nawet wtedy ludzie tam mieszkający, Pendżabczycy i Pasztunowie, kłócili się o to, kto dostał który kawałek ziemi, a spór ten trwa do dziś. Wzdłuż tej wyimaginowanej linii, Durand Line, często dochodzi do przemocy, walk między różnymi grupami, takimi jak talibowie, rząd afgański, rząd pakistański, a nawet zagraniczne wojska, takie jak te ze Stanów Zjednoczonych. Niemal każdego dnia dochodzi tam do bombardowań, nalotów i bitew, co czyni to miejsce naprawdę niebezpiecznym.
Numer 10. W przypadku Armenii i Azerbejdżanu istnieje również wyimaginowana linia oddzielająca oba kraje. Ta wyimaginowana linia ma około 996 do 1007 km długości. Rzecz w tym, że doprowadziła do długiej historii konfliktów i walk między tymi dwoma krajami. Wszystko zaczęło się po rozpadzie Związku Radzieckiego i uzyskaniu niepodległości przez Armenię i Azerbejdżan. Istniał region zwany Górskim Karabachem, który oba kraje chciały kontrolować, co doprowadziło do poważnej wojny z wieloma ofiarami śmiertelnymi i rannymi. W 1993 Armenia przejęła kontrolę nad Górskim Karabachem i zajęła 20% terytorium Azerbejdżanu. Ale w 2020 ciężkie walki wybuchły ponownie wzdłuż tej wyimaginowanej linii, powodując tysiące ofiar śmiertelnych i rannych. Sytuacja jest tak niebezpieczna, że może zakłócić eksport ropy i gazu z Azerbejdżanu, a w konflikt zaangażowane są inne kraje. Numer 9. Granica między Czadem a Nigerem powstała podczas walki o Afrykę pod koniec XIX wieku. Granica ta rozciąga się na długość około 1196 km od trójstyku z Libią na północy do trójstyku z Nigerią na południu. Granica charakteryzuje się głównie liniami prostymi, a jej północna część zaczyna się w górach Tibesti, w pobliżu trójstyku z Libią i rozciąga się na południowy wschód. Pierwotnie granica oddzielała nie tylko Czad i Niger, ale także większe jednostki francuskiej Afryki Zachodniej i francuskiej Afryki Równikowej. Granica między Czadem a Nigrem leży na Saharze i rozciąga się na długość około 1175 km. Ameryka odradza podróżowanie do obszarów przygranicznych Nigru, w szczególności do obszaru przygranicznego z Mali, regionu Difa i jeziora Czad. Grupy ekstremistyczne z Mali przekroczyły granice i przeprowadziły śmiertelne ataki na nigeryjskie siły bezpieczeństwa. Granica między Nigrem a Czadem jest również domem dla jednej z najbardziej śmiercionośnych grup terrorystycznych na świecie – Boko Haram. Aby zwalczyć tę rebelię, Czad wysłał 2000 żołnierzy do przygranicznego miasta Bosso, położonego po stronie Nigru. Z powodu przemocy na tym obszarze ponad 17 tysięcy osób zostało przesiedlonych. Od czasu przybycia wojsk życie straciło 32 żołnierzy i 55 terrorystów. Numer 8. Cypryjska Zielona Linia to faktyczna granica dzieląca wyspę Cypr na dwie części. Grecką cypryjską część południową i turecką cypryjską część północną. Granica ta rozciąga się na długość około 180 km i przecina stolicę Nikozję, co czyni ją jedyną na świecie podzieloną stolicą. Zielona linia została początkowo ustawiona w 1963 roku w następstwie przemocy między społecznościami grecką i turecką na wyspie. Sytuacja uległa jednak dalszej eskalacji, gdy Turcja zaatakowała północną część wyspy w 1974 w odpowiedzi na grecki zamach stanu.
Doprowadziło to do utworzenia strefy buforowej nad nadzorem Organizacji Narodów Zjednoczonych, znanej jako Strefa Buforowa ONZ na Cyprze, która istnieje do dziś. Zielona linia jest uważana za niebezpieczną ze względu na obecność min lądowych i niewybuchów. Ponadto sytuacja polityczna pozostaje napięta pomimo różnych prób negocjacji pokojowych. Obszar otaczający linię pozostaje również silnie zmilitaryzowany, a ograniczenia w przemieszczaniu się między północą a południem przyczyniają się do ciągłych podziałów i braku zaufania między obiema społecznościami. Numer 7. Granica między Gwatemalą a Meksykiem to linia oddzielająca oba kraje i rozciąga się na około 871 km. Linia ta przecina część Gwatemali i meksykańskie stany Campeche, Tabasco i Chiapas. Granica ta boryka się z takimi problemami jak handel bronią i przemoc związana z migrantami. Niepokojącą kwestią wzdłuż tej granicy jest to, że meksykańskie kartele narkotykowe często nabywają broń wojskową z zapasów w Ameryce Środkowej. Broń ta obejmuje wyrzutnie rakiet i granaty ręczne, a także plastikowe materiały wybuchowe i granatniki. Czasami są one również kradzione ze składów amunicji w krajach Ameryki Środkowej. Jeszcze bardziej niebezpieczna jest przemoc związana z migrantami próbującymi przekroczyć granicę między Gwatemalą a Meksykiem. Wiele osób z Ameryki Środkowej podejmuje niebezpieczną podróż do Stanów Zjednoczonych i wykorzystuje tę granicę jako przystanek. Jednak podczas podróży są oni często atakowani, okradani i porywani przez gangi. Niektórzy migranci są nawet wymuszani i źle traktowani przez policję i urzędników imigracyjnych. Niestety, niektórzy migranci tracą życie jeszcze przed dotarciem do miasta Saltillo w Meksyku. Podróż jest obarczona ryzykiem i wyzwaniami. I jest to problem zasługujący na uwagę, aby uczynić go bezpieczniejszym dla ludzi szukających lepszego życia. Numer 6. Granica między Jemenem a Arabią Saudyjską rozciąga się na odległości 1307 km od Morza Czerwonego na zachodzie do punktu, w którym granice Jemenu, Arabii Saudyjskiej i Omanu zbiegają się na wschodzie. Obszar ten doświadczył długotrwałych sporów granicznych i poważnych obaw o prawa człowieka. Chociaż w 1934 podpisano traktat ustanawiający wspólną granicę i kończący brutalną wojnę między Arabią Saudyjską a Jemenem, spór graniczny nigdy nie został w pełni rozwiązany. Wzdłuż tej granicy istnieją poważne obawy dotyczące praw człowieka, szczególnie w odniesieniu do migrantów i osób ubiegających się o azyl. Saudyjska Straż Graniczna otrzymała doniesienia o przemocy wobec etiopskich migrantów i osób ubiegających się o azyl próbujących przekroczyć granicę. Przemoc ta doprowadziła do śmierci setek osób, a niektórzy migranci powracający do Jemenu zostali nawet trafieni bronią wybuchową używaną przez saudyjskich strażników granicznych. Obszar przygraniczny jest również zaangażowany w trwający konflikt między Arabią Saudyjską a Jemenem, co prowadzi do otwartej wojny między tymi dwoma krajami. Jest to złożona i niepokojąca kwestia, która niestety nadal trwa i nie widać prostego rozwiązania. Numer 5.
Konflikt między Indiami a Pakistanem rozpoczął się po podziale Indii Brytyjskich w 1947 roku, kiedy Pakistan stał się narodem muzułmanów, a Indie hinduistów. Linia kontroli, jak się ją nazywa, jest wyimaginowaną linią wskazującą granice wojskowe między częściami byłego stanu Jammu i Kaszmir kontrolowanymi przez Indię, a tymi kontrolowanymi przez Pakistan. Chociaż oficjalnie nie jest uznawane za granicę międzynarodową, praktycznie funkcjonuje jako taka. Obszar ten jest bardzo wrażliwy, często doświadczając napięć i obaw o potencjalną poważną wojnę między Indiami a Pakistanem. Znaczący aspekt konfliktu dotyczy spornego terytorium Kaszmiru, do którego roszczą sobie prawa oba kraje. W 2019 Indie podjęły drastyczne środki, rozmieszczając dodatkowe oddziały, zamykając internet i zatrzymując tysiące ludzi w Kaszmirze administrowanym przez Indie. Obszar przygraniczny, znany jako linia kontroli, był również w przeszłości świadkiem gwałtownych incydentów, takich jak strzelaniny i ataki. Konflikt ten osiągnął szczyt w 2020 roku z tysiącami doniesień o strzelaninach wzdłuż granicy. Numer 4. Przesmyk Suwalski, znany również jako Korytarz Suwalski, to obszar w Europie, który odgrywa znaczącą rolę ze względu na swoje strategiczne położenie. Położony na południowym zachodzie Litwy i Polski, leży między Białorusią a rosyjską enklawą obwodu kaliningradzkiego. Ten wąski obszar jest kluczowy, odkąd Polska i kraje bałtyckie przystąpiły do NATO, organizacji krajów, które pomagają sobie nawzajem w przypadku ataku. Pojawiły się jednak obawy, że Suwałki mogą stać się potencjalną strefą konfliktu, jeśli dojdzie do napięć między Rosją a NATO. Obszar ten oddziela Kaliningrad od Białorusi, która jest bardzo związana z Rosją. Latem 2022 roku Litwa i Unia Europejska nałożyły ograniczenia w poruszaniu się rosyjskich pojazdów na tym obszarze. Istnieją również obawy dotyczące obecności rosyjskich najemników w tym strategicznym obszarze. Gdyby Rosja uzyskała kontrolę nad tym obszarem, mogłaby odizolować Litwę i inne kraje bałtyckie od ich sojuszników z NATO. Ponadto migranci z innych części świata dotarli ostatnio do granic Polski, Litwy i Przywódcy europejscy przypisują to białoruskiemu przywódcy, Aleksandrowi Łukaszence, który ma powiązania z Rosją, oskarżając go o celowe otwieranie szlaków migracyjnych jako formę wojny hybrydowej w celu wywołania niepokojów w Europie. Numer 3. Granica między Chinami a Koreą Północną rozciąga się od Zatoki Koreańskiej na zachodzie do punktu, w którym granice Chin, Korei Północnej i Rosji zbiegają się na wschodzie. Granica ta ma około 1352 km długości, czyli prawie tyle, co 13 520 boisk piłkarskich ustawionych jeden za drugim.
Granica ta od dawna jest ważnym obszarem. Granica ta od dawna jest ważnym obszarem łączącym Koreę Północną z Chinami. Jednak w 2020, w obliczu globalnego wybuchu epidemii, Korea Północna podjęła dodatkowe środki. Nie chciała, aby ludzie przekraczali granice i wprowadziła zmiany, aby temu zapobiec. Zbudowali nowe ogrodzenia i mury wzdłuż granicy i zapewnili, że nikt nie będzie mógł jej opuścić bez pozwolenia. Oznaczało to, że ludzie chcący uciec lub przemycić towary napotykali znacznie większe trudności. Korea Północna miała również na celu zapobieganie przedostawaniu się informacji i towarów spoza ich kraju. W związku z tym niemal całkowicie zamknęli granice, a każdy, kto zbliżył się zbyt blisko, został zastrzelony bez ostrzeżenia. Utrudniło to ludziom mieszkającym w Korei Północnej opuszczenie kraju lub otrzymanie pomocy z zewnątrz. W rezultacie liczba osób uciekających do Korei Południowej w 2020 znacznie spadła w porównaniu z poprzednimi latami. Numer 2. Granica między Iranem a Irakiem to długa linia rozciągająca się na ponad 1599 km. Biegnie ona od północy, granicząc z Turcją, aż do południa, gdzie spotyka się z Zatoką Perską. Można by pomyśleć, że granice mają oddzielać kraje, ale czasami mogą również powodować problemy. Część problemu polega na tym, że niektóre kraje wciąż nie zgadzają się co do tego, gdzie dokładnie powinna przebiegać granica. Na przykład w przypadku Iranu i Iraku nie ma zgody co do tego, kto powinien korzystać z której części kluczowej drogi wodnej, Shatt al-Arab. W 2023 dowiedzieliśmy się, że Irak podjął dodatkowe środki w celu ochrony swojej granicy, zwłaszcza po stronie graniczącej z Iranem. Zbudowali ponad 100 wież, aby dokładnie monitorować to, co się dzieje. Iran podejrzewa, że niektóre przeciwne im grupy wykorzystują Irak jako bazę do ataku. Iran podejrzewa, że niektóre przeciwne im grupy wykorzystują Irak jako bazę do ataków. Są jednak również ludzie, którzy uważają, że grupy te bronią praw pewnej grupy ludzi w Iranie. Tak więc niezależnie od tego, po której stronie się opowiesz, jasne jest, że granica ta czasami stwarza problemy, a kraje ciężko pracują, aby chronić swoją stronę historii. Numer 1. Granica między Rosją a Ukrainą służy jako prawna granica międzynarodowa między tymi dwoma krajami. Na lądzie granica obejmuje 5 obwodów rosyjskich i 5 obwodów ukraińskich. W 2003 Rosja i Ukraina podpisały umowę w celu zdefiniowania swojej międzynarodowej granicy o długości 2000 km, a w 2010 oba państwa zgodziły się na proces dwustronnych wysiłków demarkacyjnych. Jednak napięcia między Ukrainą a Rosją zaczęły narastać na początku 2014 roku, co doprowadziło do pogorszenia stosunków.
Pod koniec 2021 Rosja zaczęła gromadzić personel wojskowy na całej długości granicy z Ukrainą. Kulminacją tego była inwazja sił rosyjskich na Ukrainę w lutym 2022 roku. W rezultacie 410-kilometrowy odcinek ukraińsko-rosyjskiej granicy państwowej na wschodzie pozostaje poza kontrolą ukraińskiego rządu. Rosja nadal dostarcza broń, amunicję i paliwo na okupowane terytorium przez niekontrolowaną część ukraińsko-rosyjskiej granicy państwowej. Dostawy te mają na celu wzmocnienie zarówno regularnych oddziałów w Donbasie, jak i nielegalnych formacji zbrojnych wspieranych przez Rosję. Niekontrolowany odcinek granicy ukraińsko-rosyjskiej służy jako brama dla rosyjskich regularnych oddziałów i najemników przybywających do Donbasu z Rosji. Jaki jest najbardziej niebezpieczny kraj, jaki kiedykolwiek odwiedziliście? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.